Kto to jest?
Niejaki Morgan. Od dawna się tutaj kręcił. Nie wiadomo, czym się zajmował.
To on skonstruował tego lipnego węża morskiego.
I kazał nam się przebrać za historyczne duchy, żeby wystraszyć stąd ludzi.
Miniaturowy nadajnik. Dam głowę, że służył im do sterowania tą bestią.
I wszystko by mi się udało, gdyby nie wtrąciła się ta banda smarkaczy.
Ale dlaczego? Po co aż tyle zachodu, żeby wystraszyć stąd ludzi?
Ponieważ Morgan znalazł skarb w okręcie zatopionym na dnie zatoki. I bał się, że ktoś mu sprzątnie złoto sprzed nosa.
Milcz!
To był pewnie żołd dla żołnierzy angielskich, którzy tutaj walczyli.
<laughs> Żołd w złotych sztabach! <laughs> Od trzydziestu lat wiem o tym okręcie ze skarbem. To atrapa, lipa jak ten wąż morski.
Co to znaczy atrapa? Widziałem to złoto!
Dawno temu ekipa z Hollywood kręciła tu film o piratach, bo woda w zatoce jest bardzo czysta. Nosił tytuł Zatopiony skarb.
A więc ten wrak to tylko rekwizyt filmowy?
Zgadza się, podobnie jak to złoto, które widział Morgan. <laughs> Filmowcy zostawili na dnie ten cały Majdan.
Teraz musi pan mieć podwójną satysfakcję, że nie dał się pan wystraszyć, prawda?
Eee, trzy fałszywe duchy to o wiele za mało, żebyśmy dostali cykora, no nie? <laughs> Prawda, wujaszku? O nie, znowu duch!
<laughs>